Witam Panią, witam Państwa. No cóż, ja mogę pogratulować tylko gospodarzom zwycięstwa. Natomiast całego meczu nie będę tutaj komentował, bo musiałbym wiele tutaj nieprzyjemnych słów wypowiedzieć, a nie chcę tego robić póki co. One już gdzieś tam w szatni padły i musimy to sobie sami wyjaśnić i sobie z tym radzić. Natomiast no, widać było, że nie podnieśliśmy się po tym sobotnim spotkaniu i to jest dla nas też wskazówka, tak, i kierunek, myślę, co do tego, co dalej trzeba robić. No, ale ja tutaj nic więcej nie mogę w tej chwili powiedzieć i nie chcę nic mówić, bo tak jak mówiłem, no, musiałoby być to ostry wywód, a tego nie zamierzam w tej chwili robić. Dziękuję.
Dziękuję za gratulacje trenerze. Co do mojej oceny meczu, mecz był według mojej opinii bardzo dobrym widowiskiem dla kibiców. Spotkały się dwie naprawdę dobre drużyny. Oczywiście dla obu zespołów był to bardzo trudny gatunkowo mecz. My wiemy, w jakim miejscu jesteśmy. Raków też pewnie miał inne cele. Przegraliśmy ostatni mecz w Tarnobrzegu i pracowaliśmy bardzo spokojnie, bo od wielu meczów gramy naprawdę dobrą piłkę i czy zdarzy nam się porażka, czy remis, czy też dobre, pewne zwycięstwo ze Stalową Wolą, to jestem spokojny o to, że jak tak będziemy pracować, to to utrzymanie, czyli nasz główny cel, zapewnimy sobie. Nie patrzymy na to, co się dzieje w tabeli, chcemy w każdym meczu walczyć o 3 punkty. No cieszę się, gratuluję mojemu zespołowi, naprawdę dzisiaj bardzo dużo zdrowia włożyli. Ten mecz był wybiegany, wywalczony. Tutaj no, na pewno te trzy bramki nie były łatwe do zdobycia. Raków miał swoje sytuacje, do końca meczu walczył też o strzelenie kolejnej bramki. Na pewno muszę indywidualnie wyróżnić Sebastiana Siwka, który w ciężkim momencie dla niego wszedł powiedzmy po kilku meczach przerwy. Nie jest to łatwe, ale dzisiaj udowodnił, że jest zawodnikiem, z którym ja się muszę liczyć. Tak samo Janek Janik też po przerwie wszedł i na swojej stronie zrobił to, co trzeba. No ale ogólnie na pewno to jest praca zespołowa i tutaj wyjątek robię dla tych dwóch zawodników, jeżeli chodzi o pochwały. Jutro sobie ten mecz przeanalizujemy i oczywiście koncentrujemy się na meczu niedzielnym ze Stalą Mielec. Dla nas na pewno jeszcze ten sezon się nie skończył. Dziękuję bardzo.